Witam serdecznie, ja jestem Piotrek, a to jest kanał Irlandzki Szlak. Słuchajcie, moi drodzy, zgodnie z obietnicą, którą wam dałem kilka godzin temu, bo to już jest drugi film, który ja dzisiaj nagrywam. Wcześniej rano byłem na spacerze z psem obczajać nowy las, nową miejscówkę pod kątem jakichś przyszłych grzybków. Powiedziałem wtedy, że jadę do domu, zostawię psa i spróbuję sprawdzić jedną z moich stałych miejscówek pod kątem właśnie grzybów. No i jestem, słuchajcie, jest godzina 11, tak więc dalej jest przed południem. Przyjechałem do jednego z moich ulubionych lasów. To jest ten z magiczną ścieżką. I właśnie stoję w miejscu, gdzie z reguły parkowałem samochód. Tylko tak jak wam pokazywałem, po zimie ta droga po prostu została uszkodzona. I no nie jestem w stanie już teraz tutaj zjeżdżać. Ogólnie nie mam pojęcia, jeszcze nie mam pomysłu, gdzie ja będę parkować, bo w tym momencie stając tam przy tej głównej drodze, to ja po prostu zastawiam jakiemuś farmerowi wjazd na jego pole. No i tak też nie powinienem stać. No ale jak widać, ktoś tutaj wjechał i nawet se bączki kręcił. W każdym bądź razie ja idę się teraz rozejrzeć. Tutaj zaraz mam moją kurkową miejscówkę. Później przejdziemy całą magiczną ścieżkę i pochodzimy sobie po tamtej części lasu, bo tam bardzo często znajdowałem już wcześniej ceglastopore, borowiki, czy tam krasnoborowiki, jak kto woli. Więc może i jakiś się dzisiaj trafi. Idę się rozejrzeć. Tak to właśnie wygląda. Tutaj w tą stronę zaraz pójdziemy szukać pieprzników jadalnych, a w późniejszych miesiącach tam dalej będziemy się kierować w poszukiwaniu prawdziwków. Teraz mi się wydaje to jeszcze takie trochę bezcelowe, bo inne grzyby tam raczej nie rosną. Ewentualnie mleczaje świerkowe, ale to też na nie za wcześnie. Słuchajcie, ja się tu muszę teraz dokładnie porozglądać, bo nawet jeżeli tu rosną jakieś kureczki, to one mogą być jeszcze bardzo małe. I no one tu wszędzie mogą być. Bardzo często wyrastają tutaj też z tego wału. Słuchajcie, mam dobre wieści. Zaczyna się i to bardzo konkretnie. Jeszcze są bardzo malutkie. Ta tutaj jest taka już w miarę jakoś tam wyglądająca, ale nie wiem, nie chcę im rozgrzebywać tej ściółki, niech sobie rosną tutaj swoim rytmem. Ale się zaczyna pięknie jak na maj. Słuchajcie, ja tu gołym okiem widzę ich no kilkadziesiąt powiedzmy. Wszędzie widzicie? Wszędzie takie tyci tyci wychodzą. Dobra. To mamy już jakiś punkt zaczepienia. Myślę, że za 2 tygodnie powiedzmy, może trochę szybciej, już będzie się dało tutaj coś przyjechać i zebrać. Patrzcie.
I tu kolejne. Nie chcę tego zadeptywać, dlatego się stąd chyba ulotnię. Przejdę sobie tylko tutaj boczkiem, jeszcze pójdę kawałeczek dalej zobaczyć. Ale wygląda to bardzo obiecująco. To słuchajcie, to ja wracam teraz do tego parkingu i idziemy obadać magiczną ścieżkę. Dobra, wróciliśmy do punktu wyjścia. Kierujemy się na moją magiczną ścieżkę. W zasadzie to nie jest sam początek, bo ona jeszcze tam dalej leci, ale tutaj mamy, no że tak powiem, najlepszy jej fragment. Powiem wam, że już spory kawałek przeszedłem, ale wreszcie są pierwsze efekty. Spójrzcie, tu jest więcej kurek. Tutaj widzicie? I tutaj pod liściem. Oj tam. Ile tego wyrasta. Au. Ach, te kolcolisty. Patrzcie. Wiadomo, że nie ma tego jeszcze teraz co zbierać. Trzeba zostawić, niech sobie rosną, ale pięknie się... O, tu są kolejne. Pięknie się to zapowiada na nadchodzące tygodnie. Patrzcie. Te to już niedługo podrosną. Bomba normalnie. Idę się jeszcze rozejrzeć, podejrzewam, że będzie tu jeszcze więcej kurek. Kurde, no takie to już można zbierać, że tak powiem, tylko że nie pojedyncze. Patrzcie. Ja. Toż to normalnie na początku czerwca będziemy już chodzić z koszem na pieprzniki, na to wychodzi. Żeby tylko ta wilgotność się utrzymała, to normalnie będzie rewelacja. Ej, mam kolejne. Tak przy samej ścieżce tutaj, zobaczcie. Cała taka piękna rodzinka. Widzicie? Tak tylko tą jedną odsłonię do zdjęcia. Super normalnie. Oby tak dalej. Dobra, mam kolejne. Patrzcie. Ta jedna też już taka nawet większa jest. Tylko że widać, że ślimak po niej przejechał. Już się ślimaki, jak widać, też uaktywniły. No ale jest. Słuchajcie, no ja po prostu nie dowierzam. Tyle kurek w maju to na 100% jeszcze nie widziałem. O, <laughs> następne. Tylko odszedłem kawałeczek. I tu, o jakie tu piękne, żółciutkie, o ja! O ja, ej, bez jaj. Popatrzcie. Spójrzcie tutaj. Ej, no to są jakieś jaja.
To normalnie już pełnoprawna kurka jest. Ale dobra, zostawimy. Nie będziemy zbierać po 5 grzybków, chociażbym sobie już pewno, podejrzewam, na jajeczniczkę uzbierał dzisiaj. Ale damy im trochę podrosnąć. Na pewno to wrócę szybciej niż za 2 tygodnie, bo tutaj z tego co widzę, to tu jest taka większa. Być może coś jeszcze ominąłem, no bo zobaczcie, ja bym tego nawet nie zauważył, poszedłbym dalej. Ale super. Dobra, to temat kurek mamy ogarnięty i rokuje bardzo dobrze na najbliższy czas. Idziemy teraz szukać jeszcze ceglaków. Ej, ale się cieszę, że tu przyjechałem normalnie. Pomimo, że nie zbieramy żadnych grzybów, tylko tak sobie chodzę i patrzę. Ale normalnie już niedługo będziemy zbierać i tak się cieszę. Rewelacja po prostu. Dobra, i teraz dochodzimy do takiego momentu, gdzie trzeba wejść w las. Tylko że tu, żeby wejść w las, to mamy pokrzywy po pas. No ale to nic. Trzeba sobie wydeptać ścieżkę, to potem już będzie wydeptana. To tutaj ten czosnek trójkątny wam pokazywałem. Nie pamiętam, ze 2 miesiące temu. O, to tyle z niego zostało. Czyli niewiele, ale zapach cebulowy tutaj, powiem wam, wszędzie się unosi dookoła. I oprócz czosnku pamiętam, że tu były też uszaki bzowe i są. Nawet takie młode, piękne. Tutaj mają fajnie wilgotnie w tych krzakach. Patrzcie. Będę te uszaki obserwował, bo uszak bzowy generalnie rośnie przez cały rok. Tak więc jest szansa, że jak będzie mokro, to i we wrześniu, i w sierpniu będziemy mogli zobaczyć, co słychać tutaj u tych uszaczków. Dobra, pora się przejść. Jak coś ciekawego tylko znajdę, to obiecuję wam, że zaraz włączę kamerkę. Moi drodzy, słuchajcie, ponieważ no nie stwierdziłem żadnych owocników borowików ceglastoporych tam, gdzie się ich najbardziej spodziewałem, postanowiłem cisnąć przed siebie i doszedłem aż do tego miejsca, do którego z reguły najdalej dochodzimy, czyli do tej rzeczki takiej małej, bo tutaj na tym wale bardzo często też się zdarzały i prawdziwki, i koźlarze, i właśnie ceglaki, no ale niestety jest pusto. Tam w te dalsze części jeszcze się nie zapuszczałem, znaczy ja tam chodziłem kiedyś, tam jest bardzo zarośnięte i jedyne co tam znalazłem, to parę podgrzybków. Ale obiecuję wam, że w tym roku, jak tylko będzie już więcej grzybów, to przeprawimy się przez tą rzeczkę i pociśniemy jeszcze tam w dół tego lasu, bo no na żadnym filmie jeszcze tego terenu nie było. Ale pięknie śpiewają.
Dobra, to była taka chwila relaksu. Słuchajcie, ja idę teraz przed siebie tutaj, aż do magicznej ścieżki, a w zasadzie jej dolnych części. Może coś jeszcze znajdę po drodze, no nie jest wykluczone, nigdy nie wiadomo co, jakie tajemnice las przed nami kryje. Aczkolwiek no, same te kurki już są rewelacyjną wiadomością i świetnie rokują na sam ten mój jutrzejszy wypad, bo jutro jadę sprawdzić, może nawet zaczniemy jutro od tej mojej głównej kurkowej miejscówki. Podejrzewam, że tam też będą już jakieś pieprzniki rosły, skoro tutaj tu zawsze wychodziły później, z tego co pamiętam. Ja zawsze najpierw tam znajdywałem, a potem dopiero zaczynały tutaj rosnąć. Także nie wiem, no. Bardzo dobrze się ten rok zaczyna, jak widzicie. Mieliśmy już pierwszego ceglaka. Mam nadzieję, że jutro znajdziemy kolejne. Rośnie już pieprznik jadalny. No normalnie rewelacja. I w ogóle nawet teraz sobie uświadomiłem, że wyszło słońce. Nade mną jest praktycznie błękitne niebo, a oni przecież mówili, że miało padać. No ale tak to jest w tej Irlandii. Dosyć silne wiatry powodują, że po prostu te chmury bardzo łatwo się przenoszą, że tak powiem, z miejsca na miejsce i czasem bardzo krótko pozostają w jednym miejscu. Tak więc tutaj taka dosyć nieciekawa przeprawa. Takie rowy są tutaj co jakiś czas. Nie wiem, z czego to jest zrobione. Widzicie, przede mną jest kolejna taka chlapa. I tu już jest wyjście z lasu. Wyjście na łąkę. Wyjście na magiczną ścieżkę. Myśmy tu chodzili nie tak dawno temu. Tam w dół całkiem. Pamiętam. Tośmy właśnie doszli tam do dolnej części tej rzeki. I tam już się nie dało iść, stąd zawróciłem. O. A ja z reguły na tej polance wychodziłem. To nie wiem, jak ja to zrobiłem. Z reguły wychodziłem tam. No ale nic, dobra. Ja teraz cisnę do samej góry, do samochodu.
Jadę do domu i będę zaraz dla Was montował te dwa filmy, które no podejrzewam oba dzisiaj trafią na mój kanał, a spodziewajcie się jutro kolejnego grzybowego. Mam nadzieję, że będzie na tyle ciekawych rzeczy się działo w lesie, że jutro dla Was kolejny odcinek zmontuję. Jeśli się podobało, zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, zostawienia łapki w górę, napisania komentarza. No teraz, tak jak widzicie, dużo się dzieje, a będzie się działo u mnie jeszcze więcej. Widzicie, już teraz przede mną jest szlaban, to jest właśnie ten szlaban i tu jest z boku ten parking, na którym ten film dzisiejszy się rozpoczął. Tak więc zrobiliśmy takie fajne kółeczko, znaleźliśmy parę kurek. Ja jestem bardzo szczęśliwy, bo podejrzewam, że lada moment będzie ich wszędzie pełno i będę mógł chodzić i je zbierać i je wam pokazywać. Dobra. Na ten moment to już wszystko. Dziękuję wszystkim, którzy zostali do końca. Do zobaczenia wkrótce.